Witajcie kochani, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w ten piękny dzień. Szykujemy się z mężem na pole, a babcia tutaj sadzi kwiatki. Co roku na jesieni <laughs> mówi, że ma to gdzieś i ostatni raz już nie będzie kwiatów <laughs> więcej sadzić, a jak przychodzi wiosna, to niestety małpi rozum się odzywa i tylko po prostu <clears throat> dopytuje się, czy coś nowego się zakupiło. <laughs> Babcia, jak to z tobą jest? Z tymi kwiatkami? Masz je gdzieś, czy będziesz sadzić?
Nie, nie mam gdzieś. Nie.
<laughs> No to czemu? A na jesieni na pewno powiesz, mam je gdzieś. <laughs>
Tak, <laughs> bo już nie mam sił.
No to nie masz sił, a koszyki wieszasz, kwiatki kupujesz, doniczki ustawiasz, no to jak to z tobą jest?
No wieszam. Tak. No tak jest, że ja kocham kwiaty.
Kochasz kwiaty.
Tak, bardzo.
Na termometrze mamy teraz, zobaczcie, godzina siedemnasta prawie, no rozmazuje się coś tutaj, ale jest trzydzieści pięć stopni w słońcu.
Bardzo kocham kwiaty. Ojej.
Gorąco, <laughs> dosłownie gorąco, gotujemy się tutaj. Dobra, babcia, sadź sobie te swoje kwiatuszki. Ja ci jeszcze cebulek dokupię.
Nie, <laughs> wystarczy.
<laughs> A my jedziemy na pole. Dobra, to się gdzieś tam... Tam chyba się ustawi. Co? Babcia została w domu sadzić swoje kwiatki, a my tutaj przyjechaliśmy na pole. Edzio rozwiózł słupki, bo będzie tutaj grodził elektrycznie, ogrodzeniem elektrycznym ziemniaki, a ja ściółkuję czosnek. I w związku z tym chciałam Wam dzisiaj powiedzieć tak kilka zdań na temat ściółkowania, jak uniknąć pewnych błędów. Ja ściółkuję, jak widzicie, słomą i jest to słoma y, sprzężyta. Akurat tej mi nie brakuje, mąż mi tutaj przywiózł cały balot. Jest to balot sto dwadzieścia, także on jest dosyć spory.
Można ściółkować trawą, też się świetnie sprawdza. Można ściółkować korą, również będzie fajnie. No ja z racji tego, że mam słomę, to zaczęłam od słomy. Będę ściółkowała również innymi metodami, tak żeby później porównywać. Będziemy tutaj porównywać, która metoda najlepiej się sprawdza. I teraz e, podstawowym błędem, bo też zdarzyło mi się już dostać kilka es em esów, że y, ktoś napisał, że nie będzie ściółkował, bo wyściółkował i <laughs> zielsko rosło jak szalone, jeszcze więcej jak przed ściółkowaniem. Ale co się okazało? Że ściółkowanie było bardzo drobnym, to było ściółkowanie słomą również, ale bardzo drobną. Była ona pocięta na sieczkę i jeżeli wyściółkujemy taką sieczką słomą, powiedzmy pociętą na centymetr czy półtora, jeżeli tutaj zasypiemy, to rośliny, te takie, no powiedzmy zielsko, uzna to jako materiał podkładowy, bo to się zacznie szybko roz, rozkładać. Są wiatry, są deszcze, więc to <laughs> będzie potraktowane jako takie podłoże i te rośliny, one rzeczywiście bardzo szybko zaczną przez to kiełkować. Także trzeba ściółkować dłuższymi kawałkami, tak jak tutaj, i te rośliny, y, zielsko w tym przypadku, nie potraktuje tutaj tej słomy jako podłoże do wzejścia. Z tego względu, że nawet jak jakieś nasionko, ono tutaj spadnie, czy, czy będzie pod spodem, ono tutaj nie ma punktu zaczepienia, a na małym, na małym, na takiej sieczce ma punkt zaczepienia, bo to się wtedy zagęszcza. To jest taka jedna właśnie ym, zła metoda ściółkowania. Drugi, drugi błąd przy ściółkowaniu to jest to, że za cienko ściółkujemy. Damy cieniutko, cieniutką warstwę tej, tej ściółeczki i te rośliny, one się przebiją. Także tutaj trzeba dać dosyć grubo. Ja daję słomę dosyć grubo, tak jak widzicie, i też tutaj te moje <laughs> czosnki wyciągam na wierzch, aby one nie zostały pod tą słomą, żeby nie dusiły się, żeby miały taki dosyć fajny dostęp do powietrza, start. Każdą roślinkę tutaj wyciągam. Jest to troszeczkę żmudne, nie ukrywam, <laughs> jest pracy, ale później no, będzie lżej opanować nam ziele, bo to ziele jednak nie będzie rosło. W późniejszym czasie gdzieś tam na pewno zacznie się wybijać tutaj przy czosnkach, bo luki pozostają. Można co jakiś czas iść, poprawić to, dołożyć ściółki i nie będzie rosło. Ewentualnie wyrwać chwasta, <laughs> jak to się mówi. I będzie święty spokój. Teraz to wygląda tak napuszone. Jest tego, można powiedzieć, dużo.
Ale ono systematycznie pod wpływem warunków atmosferycznych będzie mi tutaj osiadać. Będzie padał deszcz, będą przychodziły wiatry, więc tutaj słoma, jak ona się nawilży, będzie tak jakby osiadać, będzie dosiadała. Ja to za jakiś czas, za kilka dni, powiedzmy za tydzień, przeleję sobie tutaj wszystko humusem, z tego względu, że słoma będzie bardzo fajnie, ten humus ze słomą fajnie tutaj wejdzie w taką reakcję i słoma, ona też mi wytworzy coś w rodzaju próchnicy. Tutaj pod spód dałam, tak jak też już mówiłam w poprzednim odcinku z czosnku i też było widać, dawałam przekompostowany obornik, który u mnie <laughs> leży już kilka lat. Zrobiłam taką warstwę tutaj, zasypałam słomą. To będzie tworzyło bardzo fajny taki pożywienie dla dżdżownic. Słoma, przede wszystkim właśnie słoma z tym obornikiem ściągną mi te dżdżownice. Ich tutaj jest dużo, bo jest ich naprawdę dużo, ale będzie ich jeszcze więcej. I o to chodzi. O to chodzi, bo dżdżownice, one produkują naturalny biohumus, który jest bezcenny dla naszego czosnku. I to jest no, darmowe źródło y, pokarmu dla, dla czosnku. Także no warto, warto tutaj jest ściółkować, warto się <laughs> pomęczyć. Tak jak mówię, lekko nie jest, no ale kto powiedział, że będzie lekko? Każdą roślinkę tutaj wyciągam, żeby nie została pod słomą, z tego względu, że jak ja ją tutaj nakryję, ona <laughs> będzie, będzie tam y, kisnąć mi, mi pod tym, zanim wylezie. A tak no już jest na wierzchu, ma dostęp do światła, ma dostęp do powietrza, y, jest okryta. Y, Tutaj miałam też problem, że było mokro. <laughs> Kto oglądał poprzedni odcinek, to właśnie widział, ziemia wyglądała tak, ja tutaj to osuszałam. Wczoraj już była ładna pogoda, dzisiaj jest pięknie, wieje wiatr, świeci słońce. Przyjechałam tutaj dzisiaj cztery razy, przeruszałam ziemię, także ona się zrobiła bardzo fajna, taka masna, delikatna, już nie ma takiej tej, tego takiego mokra, które tutaj ten czosnek mi dusiło i powodowało, że on zaczął żółknąć. Zastosowałam emy, oprysk emami, połączyłam sobie tutaj emy z wrotyczem i do tego dodałam humus. Bardzo fajnie mi to zadziałało, bo czosnek od, zrobił się taki ciemniejszy, nabiera kolorów. Teraz mówię, następne dokarmianie, jakie tutaj będzie, ja to wszystko przeleję humusem, po to, żeby, tak jak mówię tutaj, raz dokarmić go, a dwa, żeby ta słoma mi się tutaj przerabiała w taką naturalną próchnicę.
Ostatni czosnek już został wyciągnięty. No i zobaczymy, zobaczymy jak to ściółkowanie tutaj zda egzamin, będziemy obserwować. Dzisiaj obhakałam też sobie marchew, bo już zaczęła mi ładnie wschodzić. No i ta ziemia była zbita, taka zaskorupiona. Ja wzięłam haczkę, przeruszałam i zobaczcie, jak momentalnie to wszystko zaczęło obsychać. Tam cebulka też, przeruszałam ją rano i <laughs> teraz no tak jakby drugie tyle od razu podrosła, dostała powietrze do korzeni i momentalnie to wszystko nabrało jakiegoś takiego życia. Zobaczcie jeszcze tam na pole, tam za płotem są posadzone ziemniaki i tak jak mówiłam, tutaj jest gleba klasy piątej, szóstej. Tam, gdzie jest dobra, gdzie ma wilgoć, to tak jak tutaj, ona jest ciemna, ale zobaczcie tu, tu jest piaseczek. Jak popada, to taki pierwszy rzut oka wydaje się, że ta ziemia ma jeden kolor, ale jak tylko obeschnie, dzisiaj pięknie to wszystko obsychało, no to już jest różnica. I tutaj są takie no przepaleniska, także ziemniaki są posadzone tylko, e, widać granice, tam gdzie ciemne, no bo na piasku już nie ma sensu, bo tam tylko orzeszki później wyrosną, także szkoda jest po prostu roboty. Ptaszki śpiewają, słonko świeci, pogoda jest przepiękna, jest cudownie. A ja jeszcze tutaj będę kończyć na dzisiaj w sumie, ale jeszcze sobie rozłożę karmnik, bo zakupiłam ptaszkom karmnik, jest ich tutaj dosyć dużo i dzisiaj jak przyjechałam, one siedzą na płocie, e, czekają, bo ja ich co roku tutaj zachęcam, zanęcam, e, żeby one tutaj e, przylatywały na mój ogród, żeby mi częściowo chociaż to robactwo wyjadały. Kupuję im taką mieszankę specjalnych ziaren dla ptaszków. Tutaj są różne ziarna, ziarna zbóż, jest proso, jest, jest słonecznik, także mają mieszankę odpowiednią dla nich. Wsypię im w taki karmniczek z daszkiem. Też jeżeli będziecie chcieli ptaszki dokarmiać, zawsze kupujcie karmnik z daszkiem z tego względu, że one może od razu tego nie zjedzą, a nigdy nie wiemy, kiedy popada deszcz i jeżeli on spadnie, te nasionka mogą puchnąć, mogą zagniwać. I jak ptaszek takie nasionko zje, które już gdzieś tam podpleśnieje, to niestety może chorować, może skończyć się dla niego tragicznie. Także tutaj ważne jest, aby karmnik miał daszek, no i sprawdzać każdy dzień, jeżeli gdzieś coś tam w brze-, w, no nie wiem, w rogach, w zakamarkach zostanie, wysypać, a zawsze codziennie nasypywać im świeżego, y, świeżego ziarka, żeby żadno gdzieś tam nie zalegało. No i woda. Woda najważniejsza. Też kupiłam taki fajny, fajne poidełko.
Bo w tamtym roku zostawiłam przez nieuwagę, to była moja nieuwaga, wiaderko z wodą i niestety dwa ptaszki mi się utopiły. Teraz zakupiłam im tutaj takie poidełko, postawię gdzieś na ziemi, bo tutaj będą i ptaki chodzić, będą i, i fruwać, one się bardzo szybko tutaj nauczą, że tą wodę mają, także codziennie będę też im wymieniała, żeby ta woda nie zieleniała, żeby się nie psuła, będę myć, jeżeli będę widzieć, że one z tego piją, to kupię jeszcze ze dwa takie poidełka, żeby miały. O, boćki. Bociuśki przyleciały. Świeżo zrobione pole i one szukają pożywienia. Hej boćki, zapraszam tutaj na mój ogród. Możecie przefrunąć te metr sześćdziesiąt, czy ile tutaj ta siatka ma. I tutaj sobie pochodzić po ogrodzie. <laughs> Pozbierać to, co wylezie. To by było, słuchajcie, na dzisiaj tyle. Tutaj jeszcze mam beczkę, przywieźliśmy z wodą, będę rozrabiać sobie gnojówkę taką na robaki. Nie mam jeszcze wrotyczu, bo wrotycz jeszcze jest malutki, więc zakupiłam sobie mieszankę ziół z wrotyczem. Bardzo fajnie tutaj wpływa na drutowce, na nicienie, na różnego rodzaju robaki, odstrasza je. Także będę tutaj <laughs> za, za chwilę tą gnojówkę sobie szykować, no a później wiadomo, że już jak będzie wrotycz, to będę robiła wrotycz. To by było tyle na dzisiaj. Za wszystkie komentarze bardzo Wam serdecznie dziękuję. No i z góry przepraszam, że nie odpisuję teraz już tak na te komentarze i przepraszam też, jeżeli któryś zostanie bez odpowiedzi. O, <laughs> kaczka leci. Poleciała kaczka. Ja to tutaj każdego ptaka podziwiam. Jeżeli macie jakieś takie istotne pytania, w, w, w opisie będzie podany kontakt do mnie, także możecie śmiało es em es a napisać, bo naprawdę teraz mam czasu bardzo mało, pracy jest dużo, bo poza ogrodem mamy jeszcze pszczoły, mamy gospodarstwo, są też inne, inne prace, które musimy wykonywać. Także czas jest naprawdę już teraz <laughs> na wagę złota, można powiedzieć. Jest go bardzo mało, tym bardziej, że robimy wszystko sami, zgodnie z naturą, a to zajmuje, zajmuje dużo czasu, także no niestety na komentarze już mam go zdecydowanie mniej. No i cóż, będę się żegnać z Wami na dzisiaj, tradycyjnie życząc dużo zdrowia, błogosławieństwa Bożego, żeby Wam się darzyło na ogrodach, pięknej pogody w końcu, bo w kraju jest różnie, wszyscy tutaj borykamy się z mokrem na działkach, na polach, na ogrodach, bo w całym kraju w tym roku deszczu nie szczędziło, aczkolwiek no, susza jest ogromna, bo tutaj wszędzie wokoło lasy wysychają, także no, to coś samo mówi o sobie. No i życzę Wam przede wszystkim odpowiednich warunków, zdrowia, uśmiechu. Trzymajcie się, do następnego.